Cześć, witam na kanale HardReset. W tym odcinku pokażę Ci, jak edytować ustawienia daty i czasu na tablecie POCO Pad M jeden. Na początku przechodzimy do ustawień. Następnie zjeżdżamy w dół do zakładki Dodatkowe ustawienia. Tu wybieramy na samej górze data i czas, gdzie możemy zmienić format godzinny na ośmiogodzinny, przepraszam, dwunastogodzinny lub dwudziestoczterogodzinny. Możemy też wyłączyć automatyczne ustawienie daty i godziny i ustawić to samodzielnie, na przykład ustawić sobie godzinę oraz dzień. Oczywiście możemy wrócić z powrotem do automatycznego ustawienia daty oraz godziny. Możemy też ustawić sobie strefę czasową, wybrać na przykład inny region i wtedy ustawi nam się strefa czasowa. Możemy też tutaj wybrać sobie opcję podwójnego zegara. Jeżeli ją włączymy, będziemy mogli wybrać drugi zegar, który będzie miał jakąś inną strefę czasową. Wtedy wybieramy sobie tutaj w ten sposób i w tym momencie będą pokazywały nam się dwa różne, y, zegary. Tutaj będziemy musieli sobie dodać widżet do naszego zegara. Tu mamy podwójne zegary i właśnie któryś z tych będzie nas interesował. I dajemy sobie gotowe. Oczywiście można go też przestawić w inne miejsce. Ja sobie dodałem na nową stronę. I mamy tutaj nasz pierwszy zegar i nasz drugi zegar. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć!